Nazywam się Olek, jak Daniel wspomniał. Mam 15 lat, jestem z Gdyni, ale chodzę do zboru do Gdańska. Chciałem się chwilę podzielić moim świadectwem, trochę o sobie opowiedzieć i o tym, co tutaj przeżywam. Moje takie misjonowanie rozpoczęło się w sumie 2 lata temu, gdy pierwszy raz w Gdańsku u nas była taka misja Gdańsk, gdzie wychodziliśmy do młodzieży, robiliśmy kluby młodzieżowe, zajęcia dla dzieci. Nie miałem jakiejś tam dużej roli, bo byłem jeszcze młody i dopiero co się nawróciłem, ale rok później u nas w Gdańsku odbył się taki zjazd młodzieżowy, zimowy zjazd i tam nasz pastor Ropiejko, Tomasz Ropiejko, mówił kazanie na temat misji R1.5. To była taka misja. Przeczytam, o co chodziło z R1.5. Przepraszam. Przez którego otrzymaliśmy łaskę i apostolstwo, abyśmy dla imienia Jego przywiedli do posłuszeństwa wiary wszystkie narody. I pastor mówił, misja R1.5, koniecznie mnie w to wkręć. A więc, jeżeli ktoś mówił koniecznie mnie w to wkręć, to mówiliśmy Bogu, że chce się w to wkręcić. A więc powiedziałem i się wkręciłem. Rok, nie, nie rok, pół roku później w wakacje, niedawno, tutaj w czerwcu, odbyła się znowu u nas misja w Gdańsku. Przeżyłem naprawdę wspaniałe rzeczy, zaprzyjaźniłem się z niektórymi uczestnikami misji młodzieży z tamtej dzielnicy. I Ewelina, dziękuję jej, bo powiedziała mi o misji w Trzciance i stwierdziłem, że też chciałem pojechać. I zgłosiłem się, myślałem, że mnie nie przyjmą na początku, bo taki ogólnie byłem niepewny, bo myślałem, że jestem za młody, tam w początku patrzę na zgłoszenie, jakie trzeba tam wypełnić niektóre rzeczy, trzeba mieć 16 lat, ale Daniel potem do mnie podszedł i mówi, jedziesz do Trzcianki? Tak, no to fajnie. <laughs> No i tak modliłem się długo o to, abym przeżył tam wspaniałe rzeczy, bo to taka pierwsza misja moja wyjazdowa. Nie wiedziałem, co mnie tam czeka, nie wiedziałem, jacy będą tam ludzie, ale właśnie rozczarowałem się miło bardzo, bo bałem się. Ale gdy przyjechałem, wyszedłem pierwszy raz na miasto, ludzie po prostu byli tak otwarci i od razu ulga w sercu, dziękowałem Bogu. I po prostu naprawdę Trzcianka to wspaniałe miasto, bardzo wspaniali ludzie tu są, otwarci, fajnie się z nimi rozmawia. I dziękuję Bogu, że mogłem tu przyjechać, mogę tu być i mogę zwiastować Ewangelię i możemy robić to z naszą grupą tutaj właśnie w Trzciance. Całe życie Jeden werset mnie jakby napełniał, bo właśnie zawsze czułem się taki za młody, że o, tam fajne rzeczy są u nas, ale ja taki mały, to jeszcze wyglądam na mniej, wyglądam na 13 lat, a mam 15, to jeszcze mam długie włosy, niektórzy myślą, że jestem dziewczyną i takie. No ale właśnie pewnego razu dostałem na gadu-gadu taki ciekawy werset, przeczytam go. Pierwszy list świętego Pawła do Tymoteusza 4:12. Niechaj cię nikt nie lekceważy z powodu młodego wieku, ale bądź dla wierzących wzorem w postępowaniu, w miłości, w wierze, w czystości. Ten właśnie werset, całe moje duchowe życie się na nim opiera i dzięki niemu nie tracę wytrwałości, chociaż zdarza mi się, ale modlę się o to, abym był zawsze silny. I właśnie bardzo wszystkich młodych zachęcam, aby nie tracili wiary i chcieli też jeździć na misję. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo. Wiecie,